Rybnicka Platforma Poradnictwa Zawodowego obchodziła w bieżącym roku jubileusz pięciolecia działalności. Z tej okazji w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Rybniku zorganizowano okolicznościowe spotkanie, w trakcie którego podsumowano dotychczasowe osiągnięcia Platformy oraz rozmawiano o planach na przyszłość. W jubileuszu uczestniczyło wielu znamienitych gości, w tym między innymi zastępca prezydenta miasta Rybnika Joanna Kryszczyszyn, wicestarosta pani Aleksandra Chudzik, przewodniczący i wiceprzewodniczący Stowarzyszenia Doradców Szkolnych i Zawodowych R P Wojciech Kreft i Andrzej Kasperek, kierownik Centrum Metodycznego Poradnictwa Zawodowego Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Katowicach Maciej Zegarek, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Rybniku Teresa Bierza, radni miasta oraz dyrektorzy placówek oświatowych, doradcy zawodowi i pedagodzy oraz młodzież. Licznie zebranych w imieniu władz samorządowych przywitała zastępca prezydenta Joanna Kryszczyszyn. W swoim wystąpieniu nawiązała do wspomnień, czyli do okresu poprzedzającego powstanie Platformy. Zwróciła uwagę na przewagę działań podejmowanych wspólnie wtedy przez Zespół Szkół Ekonomiczno-Usługowych, Rybnickie Centrum Edukacji Zawodowej, Zespół Szkół Technicznych O P S Czerwionka Leszczyny oraz Powiatowy Urząd Pracy w Rybniku. Aktualnie Platforma bardzo się rozrosła i zrzesza trzynaście podmiotów. Zwracając się do zebranych, pani prezydent podziękowała za trud i zaangażowanie przy podejmowaniu licznych przedsięwzięć związanych z poradnictwem zawodowym.
Dziękuję za trud pracy wszystkim dyrektorom, za to, że chcecie współpracować i że to uczycie pozostałe jednostki, że bycie razem jest o wiele lepsze niż konkurowanie ze sobą, bo naprawdę, naprawdę efekt synergii to jest najważniejsza rzecz, rzecz, którą przekazujecie młodemu człowiekowi, gdy uczycie go, że ścieżka kariery i kariera zawodowa w dzisiejszych czasach to jest wyjątkowe wyzwanie. Żeby mieć pracę, trzeba się przygotować od przedszkola. Także gratuluję w imieniu prezydenta jeszcze raz tego waszego pięciolecia, z prośbą oczywiście o to, żebyście dalej działali, żeby coraz więcej podmiotów chciało współpracować i żeby ten najważniejszy podmiot, czyli żeby młody człowiek potrafił bezpiecznie wkroczyć na rynek pracy i żeby tą pracę miał aż do emerytury.
Rola i znaczenie poradnictwa zawodowego jest współcześnie niepodważalna. Człowiek powinien dostosowywać swoje kompetencje i kwalifikacje zawodowe do zmieniających się warunków na rynku pracy. Poradnictwo zawodowe jest przydatne w każdym wieku i pozwala dokonywać dobrych wyborów edukacyjnych, szkoleniowych i zawodowych oraz zarządzać swoją karierą. Poradnictwo sprzyja większej mobilności na rynku pracy, przeciwdziała wykluczeniu społecznemu.
W trakcie spotkania odczytano listy gratulacyjne, jakie zostały wystosowane z okazji pięciolecia działalności Platformy Poradnictwa Zawodowego w Rybniku. W merytorycznej części spotkania głos zabrali zaproszeni goście. Podkreślali rolę i zadania, jakie mają do spełnienia doradcy zawodowi, którzy, jak wyraził się Wojciech Kreft, pomagają w spełnianiu marzeń. Podsumowanie dotychczasowej działalności Rybnickiej Platformy zaprezentował jeden z architektów przedsięwzięcia Jacek Żyro z Powiatowego Urzędu Pracy w Rybniku. Sporo uwagi poświęcono projektowi Azymut – Moja pasja, moja szkoła, mój zawód, moja praca, w którym uczestniczyło ponad dwa tysiące uczniów oraz Rybnickim Dniom Kariery, o czym mówiła z kolei Grażyna Kohut z Zespołu Szkół Technicznych. O poradnictwie zawodowym w województwie śląskim mówił Maciej Zegarek z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Katowicach. O potrzebach oraz zadaniach stojących przed poradnictwem zawodowym mówili także przedstawiciele Rybnickiej Platformy Poradnictwa Zawodowego. Działania Platformy oparte są na zasadach partnerstwa i dialogu, a jej sukces, zdaniem Wojciecha Krefta, tkwi we współpracy.
I w tym, że są ludzie, którzy powiedzieli, chcemy coś zrobić, tak? To widać było wyraźnie, przywódcą jest pani dyrektor, ale jest ta cała gromadka, dzisiaj już trzynaście w sumie osób, którzy powiedzieli, mamy ideę, mamy pasję i chcemy coś zrobić, coś dobrego. To jest warunek, to jest absolutny warunek. Współpraca, która buduje synergię, która daje zupełnie nowe, nowe rzeczy, nowe wartości.
W swoim krótkim wystąpieniu wspominał Pan o, o marzeniach, które są jakby fundamentem naszej egzystencji. No bez marzeń właściwie nie warto wychodzić z domu. Poradnictwo zawodowe pomaga je realizować. Gdyby Pan zechciał jeszcze w paru słowach odnieść się do tego.
No zdecydowanie tak. No każdy z nas ma te marzenia i chce je zrealizować. Bardzo często jednak jest tak, że nie wiemy jak. Po prostu nie wiemy jak. A doradca jest tą osobą, która ma nam w tym pomóc odnaleźć tą swoją drogę. Tak? Czyli powiedzieć, masz takie marzenia, pomyślmy, jak możesz to zrealizować. I to jest najdziwniejsze, że doradca nie wymyśla za kogoś te, te, tego, jak to zrobić, tylko doradca pokazuje, jak samemu tą drogę znaleźć. E, ale absolutnie spełnianie marzeń jest tym motorem naj, najfajniejszym, najmocniejszym, najsilniejszym. I myślę, że jeżeli do tego się odniesiemy, to wtedy każdy ma szansę przejść przez życie no, tak, jak chce, jak sobie wymarzył.
Jacek Żyro z Powiatowego Urzędu Pracy w Rybniku w rozmowie podkreślał ogromną rolę współpracy, która legła przed pięciu laty u podstaw podpisania deklaracji, która dała początek Rybnickiej Platformie Poradnictwa Zawodowego.
My chcieliśmy zrobić coś takiego, żeby była współpraca, żeby było porozumienie, żeby te wspólne projekty, ta wspólna praca, którym jest wychowanie do pracy, miała ręce i nogi, była skoordynowana, nie było powtarzalności, dublowania i to było tą naszą taką najistotniejszą ideą.
Wygląda na to, że po pięciu latach udało się to zrealizować, zrobić nawet wręcz z nawiązką.
No myślę, że tak. <laughs> To muszę podkreślić, wszystko zasługa wspaniałych ludzi. To, że chce im się pracować, że robią to pomimo, że całkowicie poza pracą, bez jakiejkolwiek gratyfikacji, chyba można powiedzieć z pasją, z zacięciem, zaangażowaniem na pewno. I to, że to jest suma potencjałów, y, która tworzy nową jakość, powoduje, że no dwa plus dwa nie jest cztery, a jest więcej.
Z okazji jubileuszu instytucje tworzące Rybnicką Platformę otrzymały okolicznościowe grawertony. Uhonorowano Powiatowy Urząd Pracy w Rybniku, Rybnickie Centrum Edukacji Zawodowej, Centrum Kształcenia Ustawicznego oraz Praktycznego, Ośrodek Pomocy Społecznej w Czerwionce-Leszczynach, Zespół Szkół Technicznych w Rybniku, Zespół Szkół Ekonomiczno-Usługowych, Zespół Szkół numer sześć, Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Rybniku, Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną, Filię Młodzieżowego Biura Pracy O H P w Rybniku, Zespół Szkół Budowlanych w Rybniku, Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych, Cech Rzemiosł oraz Małej i Średniej Przedsiębiorczości, Punkt Pośrednictwa Pracy w Czerwionce-Leszczynach. W artystycznej części spotkania wystąpili uczniowie z rybnickich szkół uczestniczących w działaniach Rybnickiej Platformy Poradnictwa Zawodowego.